Festiwal Słodkości Ziemi Radkowskiej, najsłodsza impreza na Dolnym Śląsku, odbyła się już po raz czwarty. W tym roku udział w niej wzięło siedemnastu wystawców, w tym pięciu z Czech.
Około pięć lat temu był pomysł, aby uhonorować głównie tą twórczość naszych pań z kół gospodyń, z innych środowisk, bo to twórczość przecież dzisiaj te cuda ciastowe, które one tutaj wyczyniają, i poszło. A teraz mamy już propozycję po cichutku przygotowywaną, żeby to poszerzyć, poszerzyć bardziej jeszcze o stronę czeską i włączyć w to wielu innych jeszcze ze sfery już kuchni polskiej, z grupy także wytwórców różnego rodzaju kremów, wyrobów miodowych, miodopodobnych i tak dalej. Będziemy nad tym pracować, chcemy to zrobić na drugi rok, ale wszystko będzie w ramach festiwalu Słodkości. Hasło główne to coś, to musi być słodkie.
W ramach czwartego Festiwalu Słodkości Koła Gospodyń Wiejskich oraz Rady Sołeckiej uczestniczyły w konkursie, prezentując domowe wypieki, a konkretnie ciasta z owocami sezonowymi. Słodkości cukiernicze oceniało jury, które kierowało się wieloma kryteriami.
Mamy kilka walorów do oceny, przede wszystkim smak, kreatywność, wygląd, użycie owoców sezonowych. Wszystko to wpływa, każda z tych ym, dziedzin jest punktowana osobno. Mogę powiedzieć odczucia, jakie są w tej chwili w porównaniu z poprzednimi. Y, większa kreatywność, zdecydowanie. Y, I to, co już powiedziałem, że y, jednak warunek wykorzystania owoców sezonowych podbił jakość tych ciast. One nie są już nijakie, bo poprzednie festiwale cechowały się tym, że te ciasta było, były, było wszystko i nic tak naprawdę, i kremy jakieś, i torty i tak dalej. Natomiast wymóg zastosowania sezonowych owoców spowodował, że ciasta są lekkie, świeże i autentycznie sezonowe. I tak powinno być.
Szachownica, porzeczkowiec, no i orzechowiec i ciasto do góry nogami, szachmat, co jeszcze to było? Dwa serniki.
A wszystkie ciasta to wasze przepisy?
Nasze przepisy, tak. Wszystko ludzie rozebrali.
Cytrynowiec, tutaj jest e, jabłecznik z budyniem, serniczka kawałek zostało. No i właściwie to wszystko, resztę już poszły ciasta, były, były jeszcze...
Przede wszystkim ciasta sezonowe z owocami sezonowymi. Są tu truskawki, są tu malinki, są jabłuszka.
Do konkursu między innymi poszło y, letnie inspiracje malinowe, autorski przepis, można powiedzieć, mieszkanki Suszyny.
Na naszym stole jest chmurka agrestowa, są rurki z kremem, ciasto niespodzianka, ciasto cytrynowe, truskawkowe i, i serniczek gotowany.
A skąd przepisy na te ciasta?
Wszystkie nasze, z, naszych, z naszego y, zasobu.
To są nasze, nasze takie, które tam sobie pieczemy, tradycyjne.
Czy któreś było jakoś szczególnie pracochłonne?
No, wszystkie są pracochłonne. Niespodzianka pracochłonna, agrestowa chmurka, której już nie ma i która wygrała dwa lata temu, też już jej nie ma. Zawsze trzeba dużo pracy włożyć w wypieki.
Jest Rafaelo, torcik, sernik, yy, makowiec, babeczki.
Skąd przepisy na te ciasta?
A z różnych źródeł, ale raczej takie sprawdzone już.
A które ciasto było najbardziej wymagające i najwięcej pracy pochłonęło?
No moim zdaniem wszystkie.
Dlaczego warto organizować takie festiwale?
Przede wszystkim, bo integrują ludzi. Po drugie, jednak ludzie najczęściej kupują ciasta, a trzeba je... Pieczone ciasto jest jednak inne, kiedy się upiecze i włoży własne serce yy, do tego ciasta, do tej blachy, jak to się mówi. No i też, żeby promować swoją miejscowość, jakby to nie ukrywać.
Tarta Romana, łącząca w sobie tradycje włoskie z polskimi, przygotowana przez Koło Gospodyń Wiejskich z Tłumaczowa, została najwyżej oceniona. Koło Gospodyń Wiejskich ze Ścinawki Dolnej otrzymało Puchar Polskiej Akademii Sztuki Kulinarnej za ciasto porzeczkowiec. Nagrodę burmistrza miasta i gminy Radków otrzymało ciasto Koła Gospodyń Wiejskich ze Ścinawki Górnej. Wszyscy uczestnicy otrzymali dyplomy i pamiątkowe złote wałki.
Zawsze tu są fajne imprezy. Wszystkie festiwale, dożynki, jest zawsze miło, sympatycznie, słodko.
Miała już Pani okazję degustować ciasta?
Tak, bardzo dobre ciasta są.
Szukam męża, bo jedno ciastko zostało dla męża. Z koleżanką zjadłyśmy po jednym. Bardzo dobre.
Tak, a Pani tutaj przejazdem, czy to jakiś urlop?
Mieszkam w Polanicy mieszkam. Przyjechaliśmy tu na, na parę miłych godzin.
Chciałem tylko powiedzieć, że to jest naprawdę bardzo dobre ciasto e, i bardzo zapraszam do zabawy, tak? Zapraszam, ja już się świetnie bawię tutaj z panią tam Rysią.
No bardzo nam się podoba, przed chwilą przyjechaliśmy z Poznania. <laughs> No i to jest daleko. Nie, nie, nie. Przypadkiem, ale bardzo fajnie, szkoda, że pogoda trochę nie taka jak trzeba, ale jak widać wszyscy się bardzo dobrze bawią.
Widzę, że ma Pani okazję degustować już jakieś ciasto. Jak smakuje?
Bardzo dobre. Już trzeci kawałek jemy.
Bardzo mi się podoba. Jestem pierwszy raz, ale rewelacja, jestem zachwycony.
Miał Pan okazję już degustować ciasta? Czy któreś jakoś szczególnie się wyróżniało w smaku?
Jak pani widzi, cały czas degustuję. Praktycznie mi się buzia nie zamyka, wszystko mi bardzo smakuje. Nie mogę konkretnie gdzieś tam określić, które było najlepsze, bo naprawdę wszystko jest super.
Festiwal Słodkości nie byłby tym samym, gdyby nie degustacja domowych wypieków. Ponad sto blach ciasta rozeszło się niczym świeże bułeczki.